Siemaneczko ludziska, w kolejnym odcinku Chwały FC. Jak wiecie, brakuje nam niewiele punktów do awansu, więc lecimy z pierwszym od razu spotkaniem. Miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po mojej myśli i uda się wygrać ligę. Najprawdopodobniej uda się zrobić to w dwóch meczach. Mamy 14 punktów, jeśli dobrze pamiętam. Brakuje nam zwiecha, fajna zwiecha. No, też mi się podoba. Jest, w końcu. No dobra, no zaryzykujemy z Abo Abduli Azizem, który ma zwierzkę z Zenitu, ale chyba nie zainteresowany jest. Jest zainteresowany, dobra. Mamy nasze niebieskie stroje, dobrze nam nich idzie. Ogień, dym, Europark. Gramy. Kogo on tam ma? Chemia 100, rating 7-8. Petrczek, Dawid Luiz, Kościelny, Kay Walker, Fellaini, Clichy chyba, William Rooney, Eto, Staric, Navas. Navasa dość często widać, jeśli chodzi o składy angielskie. Dziwne, że tylko rating 8, 78, nie wiem czemu. Same kurna, tylko jeden zawodnik poniżej 80, Walker. A tutaj kurna wszyscy ten,
Hello and welcome to this broadcast of FIFA Ultimate Team Season.
poniżej 1, tylko poniżej 80, ale 78 ma.
Here's your commentary team, Martin Tyler and Alan Smith.
Dobra, lecim. Bo się zgubiłem.
Well, they've got a bit...
Ajajaj, źle zagrałem do Edera chyba.
Could be dangerous. In a goal!
Karny! To musi być karny! I co sędzia zrobi? Czy go wyrzuci z boiska? Eder pięknie. Nie, to tylko żółta kartka.
Penalty taken now to put his side in front. Clumsy challenge.
Mógł się zastanowić nad daniem mu czerwonej.
Yeah, it was a clumsy challenge, and the lad stepping up is normally reliable from 12 yards.
No i teraz ważne, żeby to strzelić. Martinez. O Jezu, trochę przesadziłem. Kurna, no właśnie, ważne, żeby to strzelić i zbaboliłem to. Quintero, dośrodkowanie, strzelamy! Brameczkę 1-0. Z karnego się nie udało, ale Jacksonik pięknie strzela.
Could be the goal that up to the higher division. Needed today.
Jest 1-0.
Of course, they do have these other games in hand, but to do it today would be very special, and now they're ahead.
Rzut wolny sprokurowany przez przeciwnika. Piękne dorzucenie Quinterko i mamy w przeciwny róg Czech pokonany.
Yeah, they look in control in the box deeply, don't they? It was a well taken.
Close range chance, got to be.
Pięknie, pięknie! Byłem przez chwilę cicho, bo skupiłem się na tym, co robię i Jackson znowu strzela bramkę.
Oh, it's important for the players to keep their concentration now because they're beginning to think that the job is done.
Wyszedł Czechem i niestety to był jego błąd.
They're in a really good position to catch this early promotion.
Pięknie, pusta bramka. Jackson 2-0. No chyba robi zmiany.
Nie, opuścił przeciwnik spotkanie. Wygrywamy 2-0. 200, jak widzicie, boosta sobie dorzuciłem. 200 monet, bo awansowałem na wyższy poziom, tak więc zawsze trochę więcej dostaniemy. Jest na pewno ciekawie. Jest ciekawie. Ligą portugalską mamy przeciwnika i Brian Consuele. Chyba jakiś niemiecki. Al-Nahda Klub KSA. Przed chwilą chyba z podobnym zawodnikiem grałem. 100, rating 8-4 na pewno nie. Fuck off. Król i Vertonghen, gracze meczu Mistrzostw Świata. Vidic Kompany, Iwanowicz, Gerrard, Oscar, Lampard, Hazard, Pierdyle, Sturridge i Van Persie z przodu. Masakrator. Jedynie co no to Sturridge out of position tak zwane. Ale i tak paka jest kosmiczna.
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate.
No nie, jak doszedł do tego i 1-0, no masakra, mój zawodnik podał, blokował przeciwnika, poprzedniego zawodnika, że się tak wyrażę, i tak zagrał, że Van Persie strzela na 1-0, Kondon, znaczy się KDN wygrywa. Helton pokonany.
Well, the captain has done a great job here.
No widzicie, tu wybiliśmy, tu podał.
Real contribution from him.
No niestety.
Yeah, when they needed somebody to pop up.
1-0. Aj.
And it's Lampard.
O Jezu, jest Eden Hazard.
This is the chance.
Hazard.
He's away.
Kurna i niestety dobitka. Helton przy dobitce bez szans. Dwa jajko.
The best thing for this team to let their standards slip, to let their guard slip at the back.
Szkoda.
And now it's going to take a real turnaround if they are going to win the title today.
Yeah, disappointing for them all round because they haven't performed. I don't think there's any player out there that's actually done himself justice.
Szkoda, było blisko, no niestety. No, przeciwnik nie ogląda.
Well, this is a team. Quintero.
Quintero.
It's a chance. Martinez gets it.
Dobi. Jest, wpadła 2-1. Wpadła słupeczka, jaki farcioch! Bramka normalnie. <laughs> Normalnie już myślałem, że nie wpadnie tutaj do grania.
Sensational strike there for the goal.
Uderzenie z pierwszej piły, król broni, dobitka i jakoś się doturlała.
That's all about anticipation and just snapping up the rebound.
<laughs> Pił. Lampard.
Opportunity. Go cross it. That's a good cross.
No nie, no przecież jak może spaść mu piłka pod nogi, no to przecież jest miazga.
Real team goal, this one, Alan.
Oh, but most definitely.
No nie no.
I think this could go down as one of the goals.
To się nazywa bramka.
Well intercepted there.
Martinez! 2, 3-2, pięknie. Lecim, jeszcze jest szansa, 48 minuta. Szybko strzelona bramka. Jacksonik. I jest 3-2. Jeszcze tylko jedna.
Goal there to really savour for all of us watching.
Eder zawinął, to nie spodziewałem się po nim.
Well, it was a great delivery into the box from that left-hand side.
Król pokonany po raz drugi. Teraz nie dać tylko...
Where they look dangerous, Sturridge.
No. No jaki? Co?
Easy decision.
Ja sfaulowałem! Gdzie sfaulowałem? Powiedzcie mi, gdzie tu jest faul, bo nie wiem.
That's risky going in like that.
Yeah, he might have done a bit more damage to his opponent and seems to have been the
Piłka. Aha. Nie wiem, gdzie był faul, ale dobra.
Good Position for the cross.
Martinez, teraz Martinez odwdzięcza się Ederowi! Odwdzięcza się Ederowi!
These days, the momentum back to this team that are highest contenders.
I 3-3, pięknie! Mimo tragedii z połączeniem jakoś wpada.
One more might be enough to win them the title, even this.
Rzut z autu mamy ostatnią minutę już raczej spotkania. 3-3. Dorzucamy.
And in goes the cross. Attempted cross, easily cut out.
Oj, koniec. To musi być koniec. Koniec spotkania. 3-3. Brakuje nam jeszcze jednego punktu, tak więc jeszcze jedno spotkanko w tej dywizji na pewno przed wami.
So today, disappointment after the celebrations of getting promotion. They want
Mamy, mam nadzieję, ostatnie spotkanie. No dobra. Mam nadzieję, ostatnie spotkanie uda się nam zremisować chociaż. I będziemy mieli punkt do tytułu. Chemia 8-5, rating 8-2. Ach, James! Mnie to wkurwiało. James Rodriguez, Suarez. Patrzcie, tym na lewej grałem. Frank Lampard, Xabi Alonso, Navas, Kyle Walker, Puyol, Terry. Trochę taki dziwny skład ma. Mógłby chyba
Welcome to EA Sports live coverage of FIFA Ultimate Team Season.
postarać się o lepszy, no ale lecimy. Miejmy nadzieję, że będzie przynajmniej remis.
Here's your commentary team, Mark Tyler.
dangerous moment. Oh!
Pięknie Schwarzer pokonany po pięknej bombie Edera. No masakrator. Masakrycznie zabił. Aż miło. A tylko dlatego głównie chcę też wygrać, wiadomo, żeby wygrać tytuł, więcej kasy za zwycięstwo. Tu się machnął, ale poszliśmy. Dobrze, że to strzelił.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
Szybka bramka, czwarta minuta. Może jeszcze się uda. Och. No czemuś ty nie wchodził? Wchodzi Martinez! Rozerwał siateczkę. Rozerwał Jackson Martinez siatkę i 2-0.
They only needed 1 point, Alan. I think they're going to get three. It looks very much like that now.
51 minuta.
So they're doing it in style, the new champions, to do it with games in hand.
Bomba jakich miło. A już myślałem, że się nie uda, bo nie wchodził mi zawodnik tak jak chciałem.
Yeah, they've shown us what they're all about out there today.
Jak wiecie, ja to lubię to robić.
Score goals and the fans too.
Boom! Rozerwana.
They're going to be...
A! Jest Martinez. Martinez! Martinez! <laughs> Wszedł jak w masło, nawet nie próbowałem żadnych sztuczek, zobaczcie. Biegłem po prostu, odsunął się.
Between mistake, he ends up with a goal.
Dał mi miejsce. 3-0. Stavros strzela. Jest już pewny awans, trzeba to przyznać. Nawet...
Luis Suarez.
No.
Martinez.
Martinez! Dośrodkowanie 4-0. Dziękujemy. Posypała się obrona przeciwnika.
Was no chance there.
Pięknie!
Dangerous moment.
I 5. <laughs> I 5. To już chyba jest koniec przeciwnika. Liczył na pułapkę offside'ową. Nie udała się.
Cross from Sanchez.
No nie! I straciłem bramkę! Szkoda, Alessandrini dorzuca i bestia Luis Suarez strzela bramkę.
What an enjoyable goal to watch. It must have been great. This is the chance.
Martinez!
And block has been made.
Ależ nie fart. No patrz, już wychodziłem na pozycję, ale 5-1 wygrywamy, awansujemy z tej ligi i kolejne monetki wpadają nam do kasy. Zobaczymy, może zainwestujemy w jakiegoś informa lub innego takiego grajka Team of the Season.
I wouldn't have thought with English competitive as this one that one team could be such a dominant force, but I was wrong.
Jeśli kogoś byście polecali, piszcie pod spodem, będę wdzięczny.
Look at this team and their records. Yeah, brilliant.
Magnificent for the manager and particularly for the players.
Poczekam
And wouldn't be surprised to see the manager experimenting in the last few games with some of those fringe players, give them some experience.
na wasze oceny kogo. Zaraz zobaczymy, ile jeszcze mamy, żeby nie było, żebyście wiedzieli chociaż w jakim zakresie cenowym.
Well, there was only really one team in that.
Zobaczmy naszą statystyki naszej drużyny Pasa Kurasy. Celność podań 66%, posiadanie piłki 47%, 5 razy wygraliśmy tytuł. Mamy aż 11 porażek, ale wiecie, ile z tych porażek przyszło przez EA tak naprawdę, no niestety. Takie serwery mają gole strzelone 108, 2,5 na mecz, straconych mamy 1,2 na mecz. Teraz, jak widzicie, w lewym górnym rogu mamy 22 tysiące monet. Co tu mi się świeci? Outbit. Win. Mam nadzieję, że udało się wygrać. Niestety nie. 1300. Chciałem kupić kontrakt, skład fitness, jak widzicie. No nie udało się. A teraz zobaczmy tylko z Ligi Portugalskiej, czy mamy kogoś za taką kwotę 20 tysięcy jakiegoś grajka dobrego. I to by było na tyle w tym odcinku, tak więc dzięki za oglądanie. To byłem ja, Stavros84, Geek PS3 i nasza chwała FC. Dobra. 12 tysięcy. Dobra. Zobaczmy za 12 tysięcy, minimum 12 tysięcy jest Gaitan 37, Martinez 37, 46, 46, no troszkę kozacko kosztują, nie wiem, czemu ten Ruben Amorim ktoś go dał za tyle, no ale dobra. Martinez, Team of the fuck off. Perezik 36 tysięcy, no to będzie ciężko, chyba że chcielibyście mi jakoś pomóc. Garay, no i jest w miarę tańszy, no ale nie wiem, czy chciałbym obrońcę aż tak. Herrera, <laughs> hehe, Herrerka, cena jego po mistrzostwach świata wzrosła. No niestety, chyba jednak jakikolwiek gracz tego rodzaju będzie poza moim zasięgiem, może ewentualnie Mangala na lewej, ale ja mam Mangalę na CB. Tak więc nic, dzięki za oglądanie, to byłem ja, Stavros84, narazka!